Dzień dobry, Janusz jeden jeden dwa trzy. Koło życia. dwanaście domów astrologicznych, dwanaście aspektów Twojego życia, dwanaście przestrzeni, które zostaną wypełnione przez karty, przez energię, ułożone przeciwnie do ruchu wskazówek zegara. To koło utrzymywać będzie Twoją ścieżkę życia. Dodatkowe pięć kart w środku, które ukażą przeszłość, teraźniejszość i przyszłość, plus osiemnasta karta poza kołem życia, która pokaże daleką przyszłość. Pierwszy dom to jest Twoja jaźń, Twoja dusza i jest to przepiękna karta. Zostałeś przedstawiony jako Budda, który siedzi pod drzewem. Jego serce wypełnia się światłem. Szykujesz się do czegoś ważnego i masa ludzi czeka za tobą, aż ty będziesz gotowy. Ta karta mówi o twoim sercu, nie o twoim umyśle, o twojej ziemskiej tożsamości, tylko o twojej duszy, o twoim prawdziwym ja. Zauważ, że twój rozkład piramidy także na dwóch pierwszych kartach pokazywał tą duchowość, która potem zamieniła się w materię. Drugi dom opowie o twoim umyśle, ciele, o pieniądzach, czyli jest to już ta materialna powłoka nałożona na tym energetycznym ciele, który przedstawia właśnie ten Budda. Także pojawia się piękna karta, bo to jest Archanioł Gabriel. To jest spec od komunikacji i ten dom mówi o tym, jak zarabiasz pieniądze, o twoich zasobach wewnętrznych. Wskazówką dla ciebie jest to, że każdy zawód związany z komunikacją jest dla ciebie. Masz ogromne możliwości, by tym się zajmować. Komunikujesz, tłumaczysz, jesteś w tym dobry. Trzeci dom to rodzeństwo i przyjaciele, ale także i świadomy umysł, więc mówimy tutaj już o relacjach, takich bardzo bliskich relacjach, czyli wychodzimy już poza twoje ciało, czyli patrzymy na twoją osobowość, świadomy umysł, rodzeństwo, czyli bliskie tobie osoby, ale na równi z tobą, lub przyjaciół takich najbliższych, którzy są jak rodzeństwo. Nie mówimy tutaj o matce, ojcu, nauczycielach.
Pojawia się Królowa Sił. Jest tutaj harmonia, jest tutaj potężna energia, twój świadomy umysł i te bliskie więzi wokół twojego ciała są bardzo silne. To są bardzo silne więzi. Jest to wielka siła, dominacja. A czwarty dom opowie o matce, o rodzinie, o emocjach, o domu. Jest to Archanioł Rafał. Co ciekawe, on właśnie odpowiada za rodzinę, za emocje, tylko że on niesie te pozytywne, niesie miłość, miłość w rodzinie, a twoja karta jest odwrócona. Właściwie karta, która mówi o twoim domu, matce, rodzinie, jakby te emocje nie były wcale piękne i tej miłości także nie było zbyt wiele. Piąty dom to dzieci, kreatywność, kreatywne projekty, czas wolny. Mówimy tutaj już o twoich zajęciach, o tym, co zajmuje tobie dużo czasu i na co zwracasz swoją uwagę. Jeżeli masz dzieci, to na dzieciach, jeżeli nie, to na twoich zajęciach, na twoich hobby. I tutaj mamy także kartę bardzo pozytywną. Jest to lato. Lato to jest energia, to jest chęć do realizacji swoich celów, także ciężka praca, ale taka, która przynosi wielkie owoce. Więc to jest bardzo dobra karta. Szósty dom to codzienna praca, życie rodzinne, zdrowie fizyczne, psychiczne. Szósty dom mówi już o twojej codzienności, o rutynie, o czymś, co dzieje się po prostu automatycznie. I to życie rodzinne zostało ukazane w postaci odwróconej karty rodziny. Popatrz na to gniazdko, to jest szczęśliwa rodzina. Kiedy w pozycji jest odwróconej, to albo tej rodziny nie ma, albo jest, ale ty chcesz się uwolnić, potrzebujesz wolności. Siódmy dom. Małżonka, partnerzy romantyczni. Popatrz, kto się pojawia. Królowa zwojów, królowa Akaszy. Przecież to jest ta kobieta, na którą patrzyłeś się w twoim rozkładzie piramidy w podstawie jako odwrócony król kluczy. I ona tutaj pojawiła się jako partnerka romantyczna, biznesowa albo żona. Koło jest tak skonstruowane, że na zachodzie jest twoja dusza, Na wschodzie druga połówka, czyli wcielona istota. Na południu matka, na północy ojciec. Ósmy dom, wspólne życie i finanse z partnerem. Ósmy dom, wspólne życie i finanse z partnerką. I tutaj widzimy, jak wiele się dzieje. Jest ogień, okręt płonie, a ty patrzysz daleko, jakbyś szukał ratunku, jakiejś wyspy, do której szybko mógłbyś dopłynąć. Niesamowicie łączy się to z tą kartą właśnie odwróconego gniazda. Dziewiąty dom, wyższa świadomość, szkolnictwo wyższe, większe perspektywy, filozofia. Tu mówimy już o twojej inteligencji, o twoich wyższych aspiracjach, o twoich głębszych poszukiwaniach. I są to właśnie poszukiwania tej wyższej świadomości. Ty szukasz, zastanawiasz się, którą drogą do niej dotrzeć. Z tej karty obok także jej szukasz. Szukasz tego światła. Czytasz różne mapy, książki, ale jeszcze nie wiesz, którą drogą tam dotrzeć. Dziesiąty dom. Kariera, co chcesz osiągnąć, ojciec. To jest wodospad. Wodospad symbolizuje źródło, które nie ma początku i końca. Ma ogromną siłę, więc ten ojciec tutaj kojarzony jest taką ogromną siłą, ale także twoje osiągnięcia, kariera to także jest czymś wielkim, czymś, co wymaga ogromnej ilości energii. Jedenasty dom, grupy, przyjaciele, aspiracje społeczne, duże struktury korporacyjne. I tutaj znów jest piękna karta w twoim rozkładzie, karta wiosny, karta, gdzie życie się rozpoczyna. Piękne kolory, piękne zapachy, chce się żyć. Po zimie chce się wyjść i realizować swoje marzenia. Ma się chęć do pracy, do realizacji swoich celów. Dwunasty dom, nieświadome karmiczne lekcje i relacje. No, jeśli chodzi o kwestię karmy, jeśli chodzi o twoje obciążenia, to tutaj pojawiła się karta, że masz czas. Nie ma tutaj niczego negatywnego. Po prostu potrzebny jest czas, by pewne rzeczy mogły się samoczynnie realizować. Nie powinieneś niczego przyspieszać. Koło życia będzie utrzymywać twoją ścieżkę życia.
Więzienie. Więzienie umysłu, więzienie przekonań, więzienie mentalne. Twój rozkład rozpoczyna się od tego. Więc zostało tutaj pokazane, że tkwisz w tym umyśle, ale w twoim rozkładzie piramidy w środku była karta ego, czyli właśnie tkwienie w tym umyśle, w tej ziemskiej tożsamości, pozbawionej duchowości, różnych marzeń, pragnień, przekonań, myślach o przeszłości, przyszłości. A to wszystko jest fałsz. Z tego więzienia trzeba będzie się uwolnić, ale nad tym więzieniem w przyszłości masz kartę czasu, czyli niczego nie rób na siłę, bo masz czas, żeby się uwolnić. Także ten Budda pokazuje właśnie czas, że ty dojrzewasz. I tutaj masz podpowiedź, jak z tego więzienia się uwolnić. To jest kolejny etap w twoim rozwoju. Jest to karta refleksji, karta, gdzie zatrzymujesz się, łapiesz natchnienie, medytujesz i skupiasz się na swoim wnętrzu. Szukasz czegoś więcej niż ten umysł, niż twoje ziemskie ja. Wspierać cię będzie Królowa Sił, ta ogromna siła, którą masz w sobie. Nad kartą refleksji jest karta wiosny. Karta, gdzie się tobie powiedzie z tego więzienia wyjść. Więc będziesz miał siłę, samozaparcie, by medytować, by szukać swojej głębi i osiągniesz w tym sukces. Karta środkowa jest to karta bardzo pozytywna. To jest karta, gdzie burza się kończy. Karta, gdzie nie piorun uderza w ciebie, by coś tobie zabrać, tylko to ty odkrywasz siebie i uderzasz tym potężnym piorunem, potężną energią właśnie do nieba, by obudzić wyższe istoty, wyższe energie, by tobie służyły, ciebie wspierały. Popatrz, że nad tym piorunem jest ten wodospad, ta potężna siła, potężna energia. To wszystko jest dla ciebie. Kolejna karta mówi o podróży. To jest karta róż. Mówimy tutaj o jakichś bliskich relacjach i jakaś podróż, jakaś wspólna podróż, wspólna droga zostaje tutaj zatrzymana.
I do tej rodziny odnosi się karta ostatnia na ścieżce życia. Popatrz, że życie rodzinne to jest u ciebie odwrócone gniazdko, wolność, samotność. Relacje z partnerką to jest ucieczka, to jest pożar, a w środku jest rodzina odwrócona, tak jakby pisana tobie była samotność. To jaka będzie twoja daleka przyszłość? Pamiętasz w twoim rozkładzie piramidy odwróconego króla kluczy, który patrzył się na królową Akaszy. Po przejściu tego koła ty stajesz się królem kluczy, ale już nie patrzysz na królową Akaszy, już jesteś od niej wolny. Przychodzi do ciebie spełnienie w świecie materii, wolność, pieniądze, to co materialne, to czego będziesz potrzebować do życia, do szczęścia, będziesz posiadać. Takie były twoje cele w tej bibliotece Akaszy, które spisywałeś w twoim rozkładzie piramidy. I to po przejściu tego koła życia się spełni. Zrealizujesz swoje cele. A ten król kluczy patrzy się na tą kobietę, która tym razem nie jest odwrócona, tak jak to miało miejsce w twoim rozkładzie piramidy, gdzie była zablokowana przez ego, jeśli chodzi o swoje marzenia. Ona teraz wychodzi z domu. Ona realizuje się, realizuje swoje cele, marzenia, pragnienia. Nie jest zniewolona przez egoistę, który blokował ją w rozkładzie piramidy. Z tego wniosek, że ciebie, czyli króla kluczy, gdzieś kiedyś zablokowała królowa zwojów. Bardzo mocno została tutaj pokazana i w twoim rozkładzie piramidy, a także w kole życia. Ciekawe, kto to jest. Ty pewnie wiesz. Dziękuję bardzo i do usłyszenia.